Siemanko, z tej strony Dawo, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Mody. Dzisiaj przedstawię wam mod, który zżera całkiem dużo pamięci, ponieważ mam 10 FPS-ów. A po drugie, żeby włączyć tutaj świat mój, musiałem ustawić małe okienko gry, ustawić, raczej wyłączyć wszystkie te dodatkowe opcje, czyli chmury, wiecie, włączyć far, fancy i to wszystko. Musiałem dać to na te najmniejsze. No i teraz musiałem ustawić w grze, jak już tu jestem, normalne ustawienia. No, mod, który dzisiaj wam przedstawię, to Water Shader Mod. Nie wiem, jak się to czyta, więc nie piszcie mi tego, bo to mnie dość denerwuje, jeżeli ktoś mnie poprawia. Mod wygląda tak. Moda mogliście już znać, bo jest on dość znany. Sorry, że się będzie lagować, no ale trudno, inaczej wam tego nie przedstawię. Mod jest dość znany, ale niekoniecznie wszyscy wiedzieli, że mogli, niekoniecznie wszyscy mogli wiedzieć, że on jest na wersji 1.0, tak jak ja tego nie wiedziałem na początku. No. Mogę zejść pod wodę, jak chcecie. Chyba lepiej się teraz widzi pod wodą, bo jest przeźroczysta, a nie niebieska, tak jak jest normalnie. Gwarantuję wam, że w żadnym tekstur packu nie ma takiej wody. No. Teraz instalacja, powiem wam tutaj, bo nie chcę mi się specjalnie nagrywać, bo to nie jest dość takie trudne. Wszystkie pliki z folderu Minecraft, który tam jest, wrzucacie do Minecraft bin i jar. Wiecie, chodzi mi o ten plik jar. A folder shader wrzucacie do folderu bin. Nie wrzucacie go do jara. W sensie wiecie, do tego pliku jar. No i to cała filozofia. Ostrzegam was, że na takich słabszych komputerach raczej ten mod nie pójdzie, bo już na moim się ścina strasznie. Zresztą mój komputer nie jest taki super, kupiłem go 5 lat temu w końcu. <laughs> Więc no, nieważne. Ci, co mają takie dość starsze komputery, mogą spróbować, ale czy pójdzie, ja tego nie wiem. No, dobra, akurat zdążyliśmy na zachód słońca, nagrywam to już po raz trzeci. Żegnam się z wami, mówił Dawo, SteamPlayers, Soft Game, wszystko jedno, na którym kanale mnie znacie. O, sorry. Na razie, cześć.